Witam wszystkich na moim kanale, jestem Iza. Zapraszam na tarota codziennego. Dziś mamy piątek, dwudziestego szóstego listopada. Zobaczymy, jaki będzie dzisiejszy dzień dla wszystkich znaków zodiaku. Piątek, dwudziestego szóstego listopada dla wszystkich znaków zodiaku. Piątek, dwudziestego szóstego listopada dla wszystkich znaków zodiaku. Piątek, dwudziestego szóstego listopada. Jaki będzie dzisiejszy dzień? Oczywiście najpierw zaczynamy od osób spod znaku barana. No tutaj karta pokazuje jakieś ograniczenia. Um, ograniczenia, które są tylko i wyłącznie w Waszych głowach. Karta może wskazywać na to, żebyście porzucili swoją tak zwaną strefę komfortu, żebyście wyszli poza standardowe schematy działania. Jeżeli chodzi o byki, no tutaj też taka bojowa, bojowe nastawienie. Będziecie walczyć o swoje zdanie, o swoje przekonanie. Być może będziecie mieć wrażenie, że wszyscy są przeciwko Wam. Jeżeli chodzi o bliźnięta, no to tutaj bardzo fajny, sympatyczny dzień. A dziś macie szansę spełnić swoje marzenia, swoje pragnienia. Możliwe jest wyjście na jakąś imprezkę. Będziecie dziś ogólnie przyciągać uwagę innych. Tak więc jest to bardzo dobry dzień dla osób stanu wolnego. A dziś ogólnie możecie poznać waszego tak zwanego e, ideała. E, to może być ktoś, o kim marzycie, o kim śnicie. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku raka, no tutaj karta mówi o jakichś obawach, o jakichś takich niejasnych sytuacjach. E, być może coś nie do końca będzie dla Was zrozumiałe. E, być może, być może będziecie szukali gdzieś jakiegoś spisku. Jeżeli chodzi o lwy, no tutaj karta pokazuje, że być może wybierzecie się w jakąś podróż. Karta mówi o ruchu, o, o tym, że wreszcie coś zacznie się dziać. Jest to dobry dzień na to, żeby kupić sobie na przykład jakiś środek do przemieszczania się. Karta też może wskazywać na to, żebyście uważali właśnie na zbyt dużą prędkość na drodze. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku panny, no tutaj karta mówi o jakichś takich mm, dobrych inwestycjach. Dziś możecie śmiało kupić sobie jakąś nieruchomość, jakąś działkę. Jest to dobry dzień na zakładanie własnego biznesu, na inwestycje na giełdzie, na wchodzenie w różnego rodzaju spółki. Jeżeli na przykład jesteście osobami, które lubią sobie od czasu do czasu pograć w różnego rodzaju gry losowe, to dzień dzisiejszy też jest dobry na takie kwestie. Jeżeli chodzi o wagi, No tutaj karta pokazuje jakieś błędy w komunikacji, kłótnie, złość. Tak więc uważajcie na to, co mówicie, uważajcie na to, co do Was dociera. Jeżeli czegoś nie jesteście pewni, pytajcie dwa razy. Skorpiony. No tutaj mogłabym powiedzieć, że dzień jak co dzień, bez żadnych jakichś konkretnych rewelacji. Jeżeli chodzi o strzelce, no tutaj karta może wskazywać na podążanie jakąś nową drogą, nową ścieżką. Być może będziecie wchodzić w coś nowego. Prawdopodobnie będziecie mieć kontakt z taką osobą przebiegłą, taką osobą, która jest w stanie wszystko ogarnąć, wszystko zrobić. Tutaj karta też może wskazywać, że dziś będziecie mieć po prostu kontakt z osobą dużo młodszą. Jeżeli chodzi o koziorożce, no tutaj karta mówi o tym, że dziś możecie mieć styczność z osobami z daleka, z osobami z zagranicy. Być może część z Was właśnie będzie się wybierała w jakąś podróż za granicą, zagraniczną. Karta też mówi o tym, żebyście bardziej otworzyli się na świat, żebyście dali się znaleźć, zauważyć. Karta też może mówić o pewnego rodzaju zakończeniu, jeżeli chodzi o jakiś cykl w Waszym życiu. Wodniki. No tutaj karta pokazuje, że dziś e, możecie coś błędnie zinterpretować. E, możecie coś źle zrozumieć, coś może Wam się wydawać, e, możecie żyć w iluzji, e, dziś możecie patrzeć na świat przez różowe okulary. E, tak więc tutaj karta też może radzić, żebyście po prostu bardziej realnie patrzyli na to, co się dzieje w Waszym życiu. Też uważajcie na różnego rodzaju obietnice. I jeżeli chodzi o ryby, no tutaj karta pokazuje, że dziś będziecie od czegoś emocjonalnie odchodzić, coś będziecie za sobą zostawiać. Karta też może mówić dosłownie o różnego rodzaju przeprowadzkach. Tak więc to tyle, jeżeli chodzi o dzień dzisiejszy. Wszystkim życzę udanego piątku i zapraszam na jutro. Pa, pa!